Drodzy widzowie, witam serdecznie w kolejnym odcinku, już takim praktycznie przedświątecznym, bo kilka dni do Wigilii zostało. W dzisiejszym odcinku chciałem poopowiadać o sposobach, które możecie wykorzystać na niestrawność. Wiadomo, Polacy szaleją, teraz wszyscy latają po zakupach, wykupują na prawo i lewo, wydają pieniądze, mimo że olbrzymie, olbrzymie pieniądze trzeba za większość <laughs> rzeczy wydać, bo inflacja szalona, ceny wariackie, ale niezależnie od tego i tak Polacy uwielbiają wydawać pieniądze. A uwielbiają również wydawać pieniądze na jedzenie. A jedzenie w okresie świątecznym to jest po prostu szaleństwo. dwanaście potraw musi być. Oczywiście kolejne dni świąteczne też są na wypasie, nie tylko z jedzeniem, ale również i z innymi e, wspaniałościami, e, które wypijają i mogą pojawić się poprzez to problemy gastryczne, czyli niestrawności, bóle brzucha, wzdęcia i tym podobne. Co możemy zrobić, żeby sobie poprawić samopoczucie i żeby nasze dolegliwości szybko zniknęły? Jest kilka sposobów oczywiście, są sposoby naturalne i mniej naturalne. Taki szósty podam Wam na samym końcu. Pewnie Was e, <laughs> bardzo zniechęci, że jak mogę o takich rzeczach mówić, ale później Wam wytłumaczę dlaczego. Rozpocznijmy od e, pierwszego sposobu. Pierwszy sposób, jaki możecie wykorzystać, to robienie potraw tak, żeby były łatwostrawne. A mianowicie, jeśli robicie bigos, weźcie garść kminku, rzućcie do tego i taki bigos Wam się szybko strawi. Nie będzie jakiegoś wielkiego problemu z jego trawieniem. Bez kminku nie będzie to już takie proste dla organizmu naszego i będziemy odczuwać pewny, pewien dyskomfort właśnie po zjedzeniu takiej potrawy. Więc pierwsza rzecz, przygotowujcie jedzenie z myślą o tym, żeby było łatwostrawne. Oczywiście nie musicie rezygnować z potraw, które przygotowujecie, tylko dodajcie na przykład różnego rodzaju zioła, które pozwolą Wam na lepsze strawienie tychże właśnie potraw. Na przykład kminek. Kminek jest bardzo dobrym e, ziołem naturalnym, który pozwoli Wam, przyprawą, e, który pozwoli Wam na o wiele łatwiejsze trawienie e, choćby bigosu. Druga sprawa. Druga sprawa to są różnego rodzaju herbatki. Można powiedzieć, że e, no nawet nie, nie druga, trzecia i czwarta, <laughs> bo możecie zrobić herbatę z rumianku, możecie zrobić herbatę z mięty, ale również możecie, znaczy herbatę, napary, ale również możecie zrobić napar, e, gorącą wodę i wrzucacie tam co? Wrzucacie tam imbir, moi drodzy. Imbir, tak jest, imbir jest wspaniałym Produktem, który, produktem naturalnym, który właśnie ma też takie właściwości, że ułatwi Wam trawienie. Już macie napar z imbiru, no to co możecie tam dołożyć? Możecie dołożyć tam trochę goździków. Wiadomo, świątecznie, korzennie, e, takie smaki najczęściej pojawiają się właśnie w okolicy świąt, więc warto jest, e, Kucio przyszedł. Warto jest e, je stosować jak najbardziej. Więc gorąca woda, kilka plasterków imbiru, dodatkowo wrzucacie kilku, kilka goździków i czekacie, aż to wystygnie. No i wypijacie taki napar. Możecie już pić, jak jest lekko ciepło, ale ważne, żeby lekko nasiąkły, e, ta esencja, żeby się wytworzyła z tego, żeby to nie była taka woda o smaku. Więc trzeba trochę poczekać. Najlepiej jak już woda będzie letnia, wtedy można taki e, napar delikatny wypić. Jakie napary można jeszcze zrobić? Możecie zrobić napary, jak już mówiłem wcześniej, z mięty lub z rumianku. One są, wiadomo, od dawien dawna znane, zioła jako stosowane głównie w problemach gastrycznych. E, rumianek jak najbardziej. E, mięta, no to jest standard, standard praktycznie w każdym domu pewnie mięta jest, więc spokojnie możecie sobie zaparzyć miętę i delikatnie taki napar po, popijać e, po dość obfitym i tłustym na przykład e, obiedzie lub kolacji. Co następne, moi drodzy, o tym był film. Pokazywałem Wam, jak robić ocet winny. Ocet winny świetnie pomaga właśnie w trawieniu. Więc jeśli macie niestrawność, bierzecie też ciepłą wodę, wlewacie sobie <laughs> łyżkę octu winnego, wypijacie i wasze problemy może nie znikną tak od razu, ale na pewno trawienie przyspieszy i wasz organizm nie będzie aż dawał wam takich negatywnych e, sygnałów, że jest pełny i ma problemy z trawieniem tego, co zjedliście. Dodatkowo, bardzo dobrym sposobem na niestrawność jest e, stosowanie sody oczyszczonej. Sodę oczyszczoną wymieszaną z wodą. Nie mieszajcie tego z innymi <laughs> substancjami, z wodą jak najbardziej tak. Jeśli spożyjecie e, sodę oczyszczoną, to również wasze trawienie e, będzie mniej odczuwalne dla Was i organizm również przyspieszy cały metabolizm, pozbawiając Was tych efektów ubocznych, tych negatywnych. Bardzo często jak byłem małym dzieckiem, to też podawano mi napary z kopru, z kopru włoskiego. Są nawet takie specjalne herbatki robione dla małych dzieci, wtedy jak mają wzdęcia, co się takie napary pije.
Myślę, że jak najbardziej też można spróbować. Herbatka nie jest jakoś specjalnie smaczna, ale jeśli ma się ochotę pozbyć tych problemów, to myślę, że tutaj smak <laughs> i preferencje smakowe nie powinny odgrywać jakiejś większej roli. Wiadomo, chcemy pozbyć się pewnego dyskomfortu w organizmie, więc jak najbardziej też możemy spróbować. Kolejna rzecz, moi drodzy, i to już pewnie to jest ta właśnie bardzo kontrowersyjna. I sobie pomyślicie, no nie, no teraz już naprawdę bredzi koleś, jak można jego słuchać. Ale już Wam mówię taką historię. Moja ciocia Krystyna pracowała w domu starców. Takim dziennym, że rodzina przywoziła swoich rodziców, dziadkowie, babcie tam byli na, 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 na dzień, żeby <clears throat> ktoś mógł się nimi opiekować. Tam też często występowały różnego rodzaju problemy gastryczne. I ten patent, czy tam tą całą historyjkę usłyszałem po raz pierwszy na początku lat dziewięćdziesiątych, więc to już prawie trzydzieści lat temu. I jeśli nie mam ziół, a najczęściej w domu mam jakieś zioła, <laughs> a, lub na przykład jestem na mieście, o, lub gdzieś jestem na wyjeździe, gdzie nie mam tych herbat, nie mam ziół ze sobą, które mógłbym e, zastosować, to to jest bardzo dobry, szybki sposób na to, żeby pozbyć się problemów gastrycznych. I mówię Wam, co to jest. Na starszych ludziach było to zastosowane. I jest to, hmm, wiem, że mnie zjecie za to w komentarzach, pewnie łapy w dół polecą ekspresem, ale mówię Wam, to działa. <laughs> Nie wiem, jak bardzo zdrowe to jest, ale na pewno Wasze problemy gastryczne szybko miną. Jest to napój typu cola wymieszany, znaczy wymieszany, spożywany razem z paluszkami słonymi. Tylko że te paluszki muszą być naprawdę słone. Muszą mieć dużo grudek soli na sobie. I wtedy jak połączycie jedno i z drugim, <laughs> gwarantuję Wam, że jeśli nie macie dostępu do czegoś innego i coś takiego spróbujecie, Wasze problemy gastryczne szybko miną. Proces trawienia zostanie tak przyspieszony, wybekacie wszystko, co Wam tam zalega i przeleci przez organizm <laughs> zdecydowanie szybciej, gdybyście tego e, jednak nie, nie, nie wykorzystali. Więc to już do Waszej e, decyzji należy. Możecie wybrać totalnie naturalne sposoby, ale również jeśli nie macie do nich dostępu, a jesteście gdzieś, gdzieś daleko, gdzie tylko takie rzeczy są dostępne, jak najbardziej <coughs> możecie spróbować. To tyle na dzisiaj. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Zdrowia na święta. Nie przejadajcie się, bo najlepszą metodą na brak e, niestrawności jest tak zwana metoda M Z, czyli mało żreć. E, nie przesadzajmy z jedzeniem. <laughs> mm, oczywiście jedzmy, jedzmy, bo to jak najbardziej jest dla ludzi, ale nie jedzmy aż tak dużo, żeby mieć z tego powodu problemy. Jeszcze raz wszystkiego dobrego Wam życzę. Gust- Gustaw również. O, właśnie się obudził. I do zobaczenia następnym razem. Wszystkiego dobrego.